Witam was bardzo serdecznie. Czy wiecie, co to jest za gra? To jest Harry Potter i Zakon Feniksa. Ja jestem Geodetix, ziomek, który nagrał ponad pięć i pół tysiąca filmów na YouTube. Aktualnie ciśniemy tematykę. Mm, kurde, dlaczego tu nie ma opcji wyłączenia? Dobra, weźmy średni chociaż, normalny. Grafika. Dlaczego tu nie ma, proszę państwa, konfiguracja kontrolera? Kurde, nie o to mi chodziło. Mi chodziło o to, żeby coś z muzyką zrobić, bo boję się o prawa autorskie. Harry Potter i Zakon Feniksa, kolejna seria na tym kanale, a aktualnie przechodzimy wszystkie Harry Pottery. To potem Książę Półkrwi i Insygnię nigdy nie grałem. Ani jedną, ani drugą. Ani część pierwszą, ani część drugą, bo chyba tak jest tutaj, że jest część pierwsza i część druga, nie? Tak jak filmy, tak mi się wydaje. Książka chyba była jedna, nie? Nie pamiętam. Kurde, ale ta grafika to jest pikseloza. Wydawało się to lepsze.
To do jutra!
To jest film poza tym. No nie wiem, Czara Ognia graficznie wyglądała, tak mi się wydaje.
Znowu daliście ucisk słabszemu? Przynajmniej nie krzyczę przez sen. Zostaw Cedrika.
A może jestem zbyt krytyczny.
Uuu. Ale o czym ty mówisz?
Opatrzcie, opcje, napisy, o, okej. Autozapis.
Hej!
Poczekajcie, jeszcze jedno, opcje. I tu naprawdę nie ma więcej opcji? No nie ma.
Co robisz?
Ale w fatalnej jakości jest to wszystko. To jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia tysiąc osiemdziesiąt, ale to jest chyba jakiś prescal.
Nic nie robię. Nie. Zrób coś!
Tak mi się wydaje.
Expecto patronum!
A, bo, bo tu trzeba... Trzeba tutaj kręcić. Właśnie, tu jest zmiana. Te zaklęcia inaczej wyglądają. Tu się kręci. Rep.
Expecto patronum!
Ta część jest to przepowiedni. Eee, Voldemort już oficjalnie atakuje. Voldemort ogólnie powrócił. Kurde, mam dreszcze. Cieszę się po prostu.
Że co, zagrożenie dla czarodziejów?
Napiszę to znów dementorzy.
To była samoobrona. E, witaj, Harry. Więc zakonowi udało się bezpiecznie ciebie sprowadzić.
O co chodzi w filmie i w grze i w
Jak tylko się spakował. To na razie, Harry.
Tak, dzięki, Tonks.
książce? Harry Potter użył zaklęcia Patronusa i chcieli go ukarać za to, że niby kłamie. Knot totalnie chce zataić informację o Voldemorcie.
Witam na Grimmauld Place numer dwanaście, w siedzibie Zakonu Feniksa.
Jakiego zakonu?
To tajne stowarzyszenie tych, którzy walczyli z Voldemortem.
Minister magii.
Oprowadzę cię.
Co porabiałeś?
Syriusza nie było w Czarze Ognia.
Nic nie robiłem. To wy się dobrze bawiliście w siedzibie zakonu.
Nie było.
Nic nadzwyczajnego. Głównie pomagamy mamie sprzątać.
Pani Weasley lubi, gdy jest czysto.
Pomógłbyś mi? Mam przesunąć wszystko pod ścianę, żeby mama mogła posprzątać podłogę.
W porządku, Harry. Już nie jesteś u Dursleyów.
No to nie różdżką się sprząta?
Możesz używać magii.
Albo te...
Polecam ci Accio i Depulso.
Przydatne, ale jeszcze tego nie umiem.
Rób to, co ja.
Jesteś kurde na czwartym roku i nie potrafisz... A, a nie, Accio się nauczył Harry w czwar...
Najpierw poćwiczmy Accio.
na czwartym roku.
Wykorzystam to krzesło, żeby pokazać jak. Najpierw musisz wycelować w krzesło.
Czyli ona jest między trzecim a czwartym.
Następnie ruszaj różdżką, jak ja.
A Harry między czwartym a piątym. Bo są jeszcze wakacje.
I powiedz Accio! Accio!
No tutaj właśnie y, będzie to zupełnie inaczej wyglądało. No i na pewno zupełnie inaczej.
To jest to. Pokaż mi jeszcze raz. Prawie tak dobrze jak twój ojciec. Harry, pokaż Ginny jeszcze raz.
To powinno pomóc. Może zdążę przed podwieczorkiem.
Chociaż no wy, wywracali te krzesła.
Accio jest świetne do przyciągania obiektów. Do odpychania użyj Depulso. Wyceluj różdżką, zrób tak i powiedz Depulso. Depulso.
W tym przypadku to myślę, że bardziej by Wingardium Leviosa.
To jest to. Dobrze jest porzucać trochę zaklęć dla odmiany.
Porzucać trochę zaklęć do odmiany.
Więc mamy przenieść wszystkie przedmioty z tego miejsca tam?
Zgadza się.
Czyli strzałki, tak? Bo lewo, prawo to Wingardium Leviosa by na przykład można było robić.
Dzięki. Może mama przestanie gderać.
To ta pomoc to taka trochę średnia była.
Widziałaś Rona lub Hermionę?
Mama zagoniła wszystkich do pracy. Gdzieś tu muszą być.
Materiały będą trwały po dwadzieścia minut max.
Na razie, Ginny.
Jak wakacje?
Na pewno miałaś fajniej niż ja u Dursleyów.
Dumbledore zabronił nam pisać.
Czemu on narzeka na tych Dursleyów?
Uznał, że tak będzie lepiej.
Przyjęli go
Wściekł się, gdy usłyszał o dementorach.
Gdybym nie był uziemiony u Dursleyów, może to by się nie stało.
i Harry się rozczula moim zdaniem za bardzo nad sobą. Ale już Harry w, tym, w, ty, w tej części już się stanie taką gwiazdą oficjalnie, nie?
Hermiono, tobie Molly też wymyśliła jakąś pracę?
Mam to naprawić.
Wszyscy ci pomożemy.
Będzie tytułowy Zakon Feniksa i będzie szkolił wszystkich. Będzie uczył każdego yy, zaklęcia Patronusa.
Do tego zadania przyda się reparo. Patrz i ucz się. Celuj w tę zepsutą rzecz i poruszasz różdżką jak ja i mówisz reparo. Reparo.
No, w jeden, części jeden, dwa, trzy to po prostu strzelaliśmy sobie różdżką i tyle. A tutaj właśnie dla mnie to był szok, że wow, myszką się kręci.
Naprawmy kolejną rzecz. Dobrze. Ta dziura wygląda lepiej Niż kiedykolwiek wcześniej. Świetnie! Dalej, Hermiono, posprzątajmy to miejsce i może wtedy Molly nie będzie się do mnie krzywić. Daj, pomogę ci z tym.
A, bo tutaj dwie osoby, powiedzmy.
Pozwól, że ci pomogę.
No i widzicie, jest przeskok.
Ależ tu bałagan. Może stworek nie daje rady.
Stworek nie pozwoli nikomu plugawić domu ukochanej pani.
Kto to jest stworek?
Stworek to skrzat.
Kiepska wersja skrzata. Twoi przyjaciele czekają. Znajdźmy ich.
Co z tymi dementorami? Tam miałeś być bezpieczny.
Stworek taki jest
Dobrze, że Lupin nauczył cię Expecto Patronum.
niemiły.
Tak.
Bo on jest posłuszny siostrze, znaczy dom ro, ro,
Dobrze wylecieć z Hogwartu za obronę przed pocałunkiem dementora.
Wkrótce znów będziesz w Hogwarcie.
Blackom i Lestrange, tak?
Jeśli skończę się pakować w tym stuleciu.
Bo Bellatrix to siostra cioteczna.
Więc ci pomożemy. Wingardium Leviosa. Zaklęcie do podnoszenia. Patrzcie uważnie.
Kurde, przecież nas nauczył na pierwszym roku u Flitwick.
Celuj różdżką w ubrania i potem ruszaj nią tak jak ja.
Także trochę over, że on uczy nas takich rzeczy.
Wingardium Leviosa. Teraz, gdy ubrania są w powietrzu, możemy nimi dowolnie poruszać.
Harry Potter, jak go poznał, to znał Expecto Patronum, a teraz na piąty, na, na trzecim roku, bo tak było, bo najpierw się nauczył Patronusa, a potem spotkał Syriusza.
Aby wrzucić ubrania do kufra, przerwij zaklęcie.
A tymczasem na piątym roku Syriusz się uczył Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
No przecież to kurde nie ma sensu.
To jest to! Niedługo będziemy mieć to z głowy. Nieźle, Harry.
Wow, nieźle potrafisz na piątym roku yy, podnieść kurde sweter, wow.
Dobre zaklęcie. Masz to. Dobra, teraz spakujmy pozostałe rzeczy.
Au. Ronald. Ronald. Cieszę się, że mogę, mam okazję zagrać tą grę, naprawdę.
Dzięki. Skąd się tyle tego bierze?
Wingardium Leviosa.
Myślę, że długo też nam to nie zajmie.
Przydatne przy przesuwaniu rzeczy i do trzymania skarpetek Rona w bezpiecznej odległości.
Obstawiałbym... Czwórka mi dużo zajęła. Tam trzeba było tarcze zbierać popieprzone.
Hermiona wyczytała, że nie mogą cię wyrzucić.
Czwórka jest do dupy. Jako gra.
Jasne. A co w ogóle robili tam dementorzy?
To bardzo dobre pytanie. Muszę iść na spotkanie zakonu. Zostań i pogadaj z przyjaciółmi, Harry.
Przecież nie używa się Expecto Patronum bez powodu, tak? Raczej.
Ciekawe, czy jest to ważne spotkanie. Znajdźmy resztę.
A, podsłuchiwać będą.
Dobry wieczór.
Wszyscy na pana czekają, są tam.
Ona jak się nazywała? Yy...
To Dumbledore.
Kurde, ona była Aurorem.
Myślisz o tym, co ja?
Tonks? Stonks? Coś takiego. O, i ucho tu użyją.
Możemy użyć pelerynki niewidki, ale nadal będzie trudno porządnie pilnować. Wiesz, jaką wagę przywiązuje do tego Voldemort.
Co słyszysz?
Musi być jakiś sposób.
Voldemort poszukuje jakiejś broni. Może to coś, co zabija wiele osób naraz. Cii. Koniec spotkania. Szybko do łóżek, zanim mama nas złapie.
Myślę, że to mamy, cokolwiek to jest.
No.
Ale te filmy są podłej jakości. Ale podobają mi się ogólnie, jeśli chodzi o sam wygląd. Ale nie grafikę.
Prawie jestem. Już prawie...
Jestem Harry!
Tak, w tej części zaczną się te...
Sala dziesiąta? Cały Wizengamot? W sprawie użycia magii przez nieletniego. Cisza, cisza!
O, tutaj jest ciekawy taki easter egg.
Kto jest za uznaniem winy?
Wiecie, kto tutaj... E... Mafalda Hopkirk napisała...
Chciałbym także powitać nową nauczycielkę obrony przed czarną magią, profesor Dolores Umbridge, która...
Mafalda Hopkirk tak samo pisała jakiś wniosek. Chyba to było w trzeciej części. Tak jak i tutaj prowadziła ona tą sprawę, znaczy pisała.
Dziękuję, dyrektorze. Minister magii zawsze uważał, że edukacja ma zasadnicze znaczenie. Sprzeciwia się nieuzasadnionemu postępowi
To jest ta sama postać, która w Insygnii Śmierci zmienia się Hermiona w nią.
To znajoma knota.
Eliksirem wielokrzykowym.
Była na przesłuchaniu.
między nowym i starym.
To wiele wyjaśni.
Musimy zachować
Przyszła Umbridge.
Stek bzdur.
Wśród tych bzdur były ważne
i zakazać
Ten motyw akurat takiej, wiecie,
rzeczy.
które powinny
złej pani kanclerz bardzo mocno przewija się też w innych grach.
Dziękuję, profesor Umbridge, wam wszystkim i nowym uczniom.
Ja często nawiązuję to do Zakonu Feniksa.
Witam w Hogwarcie.
Tak chyba jest to najmniej lubiana z nauczycielek ze wszystkich części. Myślę, że chyba każdy się zgodzi, bo Quirrell czy był dziwny? Był dziwny, ale coś tam uczył. Mm. Lockhart już moim zdaniem też był, nic nie uczył, ale, no ale był. No tutaj to taki szkodnik, nie?
Słuchaj, Ron, gratuluję zostania prefektem.
Ron został prefektem?
Nigdy bym się nie spodziewał. Myślałem, że to będziesz ty.
Nie, za dużo ze mną kłopotów.
Pewnie masz rację. No dobra, lepiej chodźmy do salonu.
Widzicie, jaki ambitny? Patrzcie, jak Hogwart inaczej wygląda.
Wingardium Leviosa!
Cześć, Harry!
Cześć, Harry! Zauważyliście, że nie ma Hagrida?
Ale on karacon jest w porównaniu do nich, nie?
Chyba robi coś dla zakonu.
Trochę ciszej.
Tu nie ma fasolek, tylko jakieś kulki mocy.
Cicho, George, bo zabierze nam punkty. Tak czy inaczej, jeśli się nie pospieszysz, zastaniesz Hermionę w złym nastroju. Co możemy zrobić? Oj, nie grzeszy inteligencją.
Ej, oni już starzy są, Fred i George.
Przysięgam uroczyście, że nie grzeszy. A tak! Mapę Pląsfotów!
Bo Harry i ten mają po piętnaście lat, tak? Tak.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś złego.
O, koniec psot. I teraz buciki będą nam pokazywać, widzicie?
Lepiej idź na górę. Hermiona nie będzie zadowolona, jeśli się spóźnisz.
To wszystko jest... A, w jednym świecie to jest.
Jeszcze jakieś halucynacje?
Zamknij się.
Marta. A, Marta z jakiegoś przewodnika robi.
O, Harry, dokonałeś jakiegoś odkrycia?
Marta! E, tak, znalazłem coś.
Na tym polegają odkrycia. W Hogwarcie można odkryć mnóstwo rzeczy. Trzeba tylko szukać.
Z naszym fartem znajdziemy nową komnatę tajemnic.
<laughs>
Tym razem z pająkami.
Nie pająkami, ale rzeczami, których inni nie widzą.
A, Ron się boi pająków. Mówi o pokoju życzeń?
To jest inna komnata?
Nie komnata, a pokój. Znalazłam ją, jak chowałam się w rurach. Kto go odkryje, ten znajdzie wewnątrz specjalne, tajemnicze rzeczy.
Świetnie!
Jakoś tak szybko to wszystko fabularnie tu idzie,
Gdzie jest ten pokój nagród?
O tak, zapytaj Martę.
nie?
Marta wszystko ci powie. To tajemnica i sam musisz ją odkryć.
Jak mogę... Kurde, ta kamera mnie denerwuje.
Siema.
Siema. Nie da się tu wejść?
Cześć, Harry.
E, cześć, co?
Czoł. W rzeczywistości w książce...
Pomyślałam, że, że się przywitam.
Nie. Nie w książce.
Miło spędziłeś wakacje? To znaczy, poza przesłuchaniem i groźbą wylania.
E, To odznaka tajfunów?
Tak, rozpamiętywała Cedrika.
Chyba im nie kibicujesz.
Kibicuję. Na razie, Harry.
Jakich tajfunów? Jakaś drużyna z Quidditcha. Tutaj pamiętam, że ten dubbing mi się bardzo podobał i rozmowa z tymi...
Wszyscy zaczęli ich popierać, jak wygrali Mistrzostwa Ligi. Chodźmy do salonu. Lepiej, żeby Hermiona za długo nie czekała.
Hasła trzeba znać. Dobra, idziemy na górę. A tu nie można z nimi gadać? Śpi. Młodym być więcej nic. Pamiętam, że jeden z nich mówił tak. Generalnie jakoś tak miło wspominam rozmowę z tymi obrazami.
Dzieci, dzieci.
Hasło?
Jeszcze nie znam, a ty?
Jesteś prefektem.
Myślałem, że ty znasz. Prefektom nie mówią wcześniej?
Y, tak, y, to było coś jak... Y, wiesz, coś...
Ja już nie pamiętam.
Y, nie pamiętam.
Budyniowy sorbet?
Mnóstwo nam mówili.
Super. To jak wejdziemy?
Bez hasła nie wpuszczam.
Jasne, chodźmy.
Neville może będzie.
Znajdźmy jeszcze kogoś z Gryffindoru i zapytajmy o hasło.
O, Simus.
Hej, czy ktoś wie, jakie jest hasło do salonu?
E, Mimbulus Mimbletonia.
No, zaliczyłeś zadanie. Z drogi, karzełku.
Widzicie jaki? Z góry już do wszystkich?
A w wakacje. Hasło!
Mimbulus Mimbletonia.
Tak jest!
Mimbulus, Mimblet.
Gdzie się podziewaliście? Lepiej spójrz na tablicę ogłoszeń.
O co tu chodzi?
Depulso!
O, koraliki zdobyliśmy. Ej, tu szachy pamiętam, że są. To mi się podobało.
Niewiarygodne, prawda?
Tak, podwójne eliksiry w poniedziałek.
Znajdźmy lepiej Neville'a. Na pewno nie widział planu zajęć, a zaraz mamy lekcję obrony przed czarną magią z Umbridge.
O!
Może powinieneś sprawdzić na mapie. Okej?
W porządku?
Patrzcie, można takie pierdóły robić do...
Wingardium Leviosa!
do... A to kto jest? Kurde. Simus. Dlaczego ja zawsze mówiłem na Simusa Sinus? Ale myślę, że zaraz będziemy kończyć, proszę państwa.
Pomyśleć, że oskarżyli mnie o wybicie całego... To już go znalazłeś?
Co znalazłem?
Pokój, o którym mówiłam. Musisz przejść przez portret.
No, doprawdy, jakbym mógł rzucić na nią zły urok? Czego chcesz? Przyprawiasz mnie o ból głowy.
To ma jakąś szk- szklankę, nie?
Chcę dostać się do pokoju nagród.
Gdyby życzenia rosły na drzewach, to wiatr wiałby od morza. Odejdź stąd.
Czy muszę znać hasło?
Nie słyszałeś?
Ha.
Zjeżdżaj stąd.
Dobrze, a może zostaniemy tu i poczekamy na Martę? Ona lubi Harry'ego i na pewno zgodzi się ci towarzyszyć, jeśli on ją o to poprosi.
Czyli zadania trzeba po prostu do nich robić.
Albo nas wpuścisz, albo Marta będzie cię nawiedzać. Powieki!
Moja droga, podziwiam twoją mściwość. Wejdźcie, proszę. I powiedzcie tej płaczce, żeby mnie nie nachodziła.
A hasło?
Moja fiolka staje się cięższa z każdym odkryciem. Ciesz się, że portrety nie mogą rzucać złych uroków.
A to fiolka. Taka duża fiolka. Pokój nagród.
Cześć, Harry.
Aha.
Czekałam na ciebie.
Czyli to nie jest ten pokój, o który nam chodziło konkretnie.
Znalazłeś różne ciekawe rzeczy, prawda? Nikt nie jest tak szybki jak ty. Mam nadzieję, że zgromadzisz kolekcję, która wypełni ten pokój. Nikomu o nim nie powiem. To będzie nasza tajemnica.
Sporo tu ciekawych rzeczy. Ciekawa jestem, co jeszcze się pojawi.
To wygląda trochę jak ten pokój na trzecim piętrze. No dobrze, a co, jak wyglądają te nagrody? Bo ja kurde nie za bardzo to kojarzę. A, siedemset siedemdziesiąt punktów, kurde.
Dzieci, dzieci, dzieci.
I idę stąd, nic nie mam.
Moja fiolka staje się cięższa z każdym odkryciem.
Nie da się skipować.
Ciesz się, że
No zapiszmy.
portrety nie mogą rzucać złych uroków.
Dobra. I na tym będę kończył, proszę Państwa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i pójdziemy dalej przez świat Harry'ego Portfela i Zakonu Feniksa. Nara, elo.